E, dlatego może teraz też będzie świetnie Francja! Siema, siema, Tori, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z E A F C dwadzieścia cztery Ultimate Team. Proszę Państwa, dzisiaj pootwieramy sobie trochę paczek, mamy ich dokładnie, jak widzicie, pięć, ale to sobie zostawimy, bo najpierw na początku tego odcinka zagramy sobie meczyk. Trzeba, kurczę, wbijać ligę. Ostatnio miałem bardzo mało czasu, żeby grać i dalej jest liga ósma, więc trochę słabo. Postaram się wbić do ligi siódmej jak najszybciej się da. Co do mojego składu, zbyt dużo się tutaj nie zmieniło. Mam tu jakiegoś informa niewymiennego, no wszystkie te karty na ławce są niewymienne. Będziemy sobie grali, przetestujemy w ogóle dzisiaj tą panią, nie? Bo ona ma naprawdę mega dobre statystyki, ja też jeszcze jej nie testowałem. Powoli, kurczę, trzeba zbierać punkty, żeby zakwalifikować się do fut Champions pierwszego, bo fajnie by było w nim zagrać. Tam są, jak wiecie, kozackie nagrody. W ogóle już w czwartek będą kolejne nagrody za Division Rivals. Okej, zobaczmy składzik mojego rywala pierwszego w dzisiejszym odcinku, jak on się będzie prezentował. Liga hiszpańska nie jest jakiś mega mocny. Mam nadzieję, że wygramy. A ja wam chciałem powiedzieć, że jak wbijemy pod tym odcinkiem dwieście pięćdziesiąt łapek w górę, to słyszałem, że za niedługo ma wyjść S B C z paczką o ikonę i myślę, że je zrobię. Dlatego to zależy od was. Jak będzie tutaj dwieście pięćdziesiąt łapek w górę, no to wtedy postaram się właśnie zrobić to S B C. Tak samo jak teraz postaram się wygrać ten mecz, kurczę, to jest bardzo ważne. Ja ten odcinek dla was w ogóle wrzucam w środę, a tak się składa, że mam kolejnego newsa fifowego dla was, tylko poczekajcie, bo zaraz stracę gola. Okej, spalony był i tak. E, już mordeczki, w ten piątek ma wystartować kolejna drużyna Ligi Mistrzów, e, bo jeszcze dużo kart nie powchodziło, które miały wejść, e, więc zobaczymy, jakie tam karty wyjdą. Może jak będzie coś ciekawego, to sobie zrobimy jakiś nowy transfer. E, no ale dobra, skupmy się na tym meczu. Oj, niedobrze, <laughs> zapowiada się bardzo niefajnie i chyba stracę gola. Dobra, udało się na szczęście jeszcze wybronić. Dobra, teraz mamy szansę na kontrę. Osimhen, pokaż coś dobrego, stary. Musisz się dobrze pokazać przed widzami, bo jak dobrze się pokażesz, to wtedy też widzowie cię będą do składów kupować. Na razie słabo. Okej, mamy teraz piękną akcję. No proszę, zrób to, Rodrigo, dosyć dobrze. Okej, jest sam na sam i teraz lobikiem gościa. I musi to być gol. Wpadło! Ej, te loby są mega O P. Polecam wam też je używać, jak bramkarz wychodzi. O nie, teraz mam kłopot. No nie będę ukrywał, że mój rywal naprawdę gra dobrze w tą Fifę i nie będzie z nim wcale łatwo. Kłopoty, kłopoty, bardzo duże kłopoty. Jest, jeszcze się wybroniłem jakoś z tego, ale serio, on mnie ciśnie. Szczerze, nie należy mi się prowadzenie w tym meczu. Ja muszę się tu skupić na kontrach. Będę grał cały czas, widzowie, na kontry, bo to chyba moja jedyna szansa. I lecimy z kolejną groźną kontrą, Rodrigo, dawaj! A i szkoda, że troszkę do boku się wyrzuciłem, ale jeszcze jest szansa. Może długa po... <laughs> Nie, nie taki miałem pomysł. Ależ teraz klepią i można to dobrze wykorzystać. Chyba nie spalił, wydaje mi się, że tutaj nie było spalonego. I czy powtórzymy to samo? Największy błąd, jaki można zrobić. Sfejkował mnie wyjściem bramkarzem, nie? O, ale się dałem nabrać jak dziecko. Nie fajnie się zapowiada. Okej, jakoś się wybroniliśmy z tego i teraz możemy lecieć z kontrą. Moje kontry są bardzo groźne, o czym przekonał się już ten gość parę razy, bo mogłem mu strzelić tą drugą bramkę przed chwilą, ale nie wypominajmy tamtej sytuacji, tak? Jest dobrze, że prowadzę. Kolejna groźna akcja, jeszcze jedno wycofanko tutaj. Patrzcie na to! Dobra, podajemy do Rodrigo. No i stary, zrób to jakoś dobrze. Wrzuteczka lekka. Aj, ale może będzie rożny? Nie, nawet jeszcze się utrzymam przy piłce. Pięknie. No to teraz wrzuta. Zagram bezpośrednio, wyjątkowo...
Coś mi się za mocno kliknęło. Dobra, lecimy dalej. Patrzcie, jakie piękne podanie. Osimhen, ładuj z daleka, kurczę. No, może jeszcze tutaj przejmiemy piłę. Dawaj, Kwara. Mogłem się obrócić szybciej. Dobrze, od razu podanko do Rodrigo i teraz wrzuteczka przed. Idealnie Osimhen. Jeszcze popraw, kurde. Chociaż teraz Osimhen szybko przejął piłeczkę i podanie do Kwary. Kwara, wycofaj przed pole. Idealnie. Aj, zapomniałem, że tam jeszcze obrońca jeden. O cholewcia, ja nie wiem, jak mój obrońca tego nie wybił, ej, no stał przy tym obrońcy i nie wiem, nawet nie dotknął tej piłki. Głupi gol, bardzo głupio straciłem gola, no i mamy jeden do jednego, chyba pora robić zmiany. Długa piłeczka, Osimhen, lecisz mordo, dobiegnij do tego, idealnie, ależ się zabrał z piłką i druga strona do pustej. Czemu ja nie strzelam sam? Ciągle tylko kurde podaję. Piękny przechwyt, mamy jeszcze jedną szansę, może teraz tego nie zmarnuję. No i ładuj! Jest! Wiktor Osimhen zdobywa bramkę, dwa do jednego, no i teraz mogę spoko- w spokoju zrobić sobie zmiany. Szoboszlai na S P O, oprócz tego przetestujemy sobie Hemp, która wejdzie za Osimhena i jeszcze wpuścimy sobie może Ansu Fatiego, który wejdzie za Rodrigo i Rabiota zmienimy, bo też już się trochę zmęczył, e, za niego może Wiefera. Mój błąd, mój błąd i chyba mogę przez to stracić gola. Tego się boję, on zawsze wycofuje piłkę przed pole karne. Wyjdź bramkarzem, wyjdź. Nie, pusta bramka! Kurde ziomki, czy wy widzicie, jak ja tracę gole? Przecież no, to jest masakra jakaś, nie? Strasznie głupio tracę te bramki, więc trzeba to znowu szybko nadrobić, bo nie będę zadowolony, jak tutaj nie wygram tego spotkania. Ale dobra, od razu odpowiadamy. Nicolo Barella, yy, podaj, dobrze, jest tutaj jeszcze jakiś mój ziomeczek, to jest chyba Fati. No i z kontrą leci mój rywal. <laughs> Zaczyna się robić bardzo, ale to bardzo nieciekawie. Znowu kłopoty. Oj, za łatwo, panowie! Uff. Dobra, super przechwyt, możemy teraz lecieć z kolejną kontrą. Idealnie Szoboszlai! Spalony, spalony, minimalnie, podawałem wcześniej, ale zanim się zebrał do podania, to kurczę już zdążył spalić, ale już teraz przechwyt! No i Hemp pięknie przechwyciła piłkę. Aj, aj, aj. Uff, już myślałem, że mu pod nogę spadnie, serio, byłem pewny, że stracę gola. A mogę go strzelić, bo teraz Hemp wychodzi prawie sam na sam. Ostatni obrońca jej zabrał, ale jeszcze ma jedną szansę, żeby to jakoś lepiej poprawić. Hemp leci sama i trzeba to kończyć już samemu. Kurczę, no mogła zostać bohaterką tego meczu, nie? osiemdziesiąta druga minuta, jakbym teraz wsadził bramę. Strasznie szkoda znowu tej akcji i kurczę, chłop jest groźny, serio, tu w jedną stronę jest akcja, później akcja jest od razu w drugą stronę. Nie, za łatwo, mordo! Dobra, tutaj przejmuje już mój kolejny obrońca i my teraz lecimy z kontrą, nawet nie robię żadnych cięć, widzowie, patrzcie, co się dzieje w tym meczu. Chora akcja, dobra, Hemp ma znowu piłeczkę, podanko do boku, jest tu Wiffer, jesteś świeży, stary, wykorzystaj to dobrze, idealnie, no i podanko, ej, ale to jest ładna akcja, można to fajnie wykorzystać, dobrze, aj. I oczywiście co? Oczywiście od razu akcja w drugą stronę. Miejmy nadzieję, że szybko ją tutaj zahamuje. Pięknie. I teraz my lecimy z akcją. To już może być jedna z ostatnich moich akcji, więc jak teraz już nie wykorzystam, to pewnie nie wygram tego meczu. Pięknie! Ej, co to za faulowanie? Dobra, i teraz mocna piłeczka po linii. Nie.
Ależ błąd rywala! Hemp! <laughs> Ta bramkarka dobrze broni. Razem spróbujemy sobie na krótko. Już tutaj jest mój zawodnik, dobrze. Wycofanko jeszcze przed pole. Jeszcze raz przed pole, jeszcze raz i podanko jeszcze raz. Jest! dziewięćdziesiąta minuta, trzydziesta ósma sekunda, ostatnia akcja meczu. Ansu Fati daje nam prowadzenie i wygrywamy ten mecz. O kurczę, tego to się nie spodziewałem. Teraz się trzeba wybronić, on będzie już leciał pewnie jednym zawodnikiem. Tak, mamy wina. Takie emocjonujące mecze tylko na kanale Torii cztery, więc subskrybujcie, a my teraz przechodzimy do otwierania paczek. Za dobry mecz zawsze musi być dobra nagroda, więc zobaczymy, co przyniosą mi paczki. I powiem wam szczerze, że to nie są takie najsłabsze paczuszki, bo e, udało mi się tutaj e, ukończyć pewną S B C i między innymi mamy paczkę rzadkich piłkarzy Elektrum, gdzie jest gwarancja osiemdziesiąt dwa plus. Mamy też złotą paczkę piłkarzy Prime, gdzie jest gwarancja osiemdziesiąt dwa plus. Zacznijmy sobie może od zwykłej złotej paczki, żeby te wszystkie paczuszki otworzyć. Oglądajcie do końca, mam nadzieję, że mi przyniesiecie szczęście i coś dobrego będzie. Cristiano Ronaldo. No nie tym razem. <laughs> Cristiano Ronaldo za młodzieńczych lat grał w Sportingu, więc powiedzmy, że taka jego młoda karta, Paulinho. Złota paczka piłkarzy, okej, tu są sami piłkarze, jeden z nich jest tylko rzadki, ale są to sami piłkarze, więc jakiś będzie tutaj rzadkim, okej. Kto to będzie? Z Lazio S O, może to być jakiś fajny overall w sumie pod S B C. E, o, Casal, to chyba raczej nie, <laughs> chyba nic specjalnego. W środku też jakichś niesamowitych kart nie ma, ale tak jak mówię, do S B C mi się przydadzą. No i teraz trzy najlepsze paczki, zacznijmy od paczki dwóch rzadkich złotych piłkarzy osiemdziesiąt plus, to jest całkiem spoko paczka, tu może być ktoś fajny, jak mi szczęście dopisze. Okej. Ej, czy to jest Frank Kessie? Nie, to jest ktoś z Nottingham Forest. Myślałem, że to mógłby być Kessie, ale e, mamy Sangarę i Chielliniego. Jezu, jakby to był Chiellini parę lat temu. No to co, którą pakę teraz otwieramy? Powiedzmy, że paczka z... no niech będzie ta, złota paczka Prime. Ja bardzo lubiłem tą paczkę w wcześniejszych Fifach. Miałem w niej wielkiego farta, e, dlatego może teraz też będzie świetnie Francja! Okej. Nie narzekam. Nie narzekam, to jest cudowny traf i piękna karta. Ale cholewcia jasna, ja byłem pewny, że to Kylian Mbappe. Jeszcze Çalhanoğlu i Chiesa! Dobra, mamy Chiesę jeszcze, ale kozacko, ty. O, cholewcia jasna. Aż mi serce mocniej zaczęło bić. To są karty niewymienne, co prawda. Ale mega dobra paczka, jestem z niej giga zadowolony, tylko co z tego, no nie! <laughs> Tak blisko było Kyliana Mbappe, bliżej się chyba nie dało, naprawdę. Walkout, P S G, Francja, napastnik, dobra. Lecimy z paczką rzadkich piłkarzy Elektrum na zakończenie. Może tu będzie Kylian Mbappe, Hiszpania, napastnik, kto to może być? Alvaro Morata chyba, co? Więc to już taka dobra paczka raczej nie będzie, z tego co mi się wydaje. Ile on ma overalla aktualnie? E, myślę, że osiemdziesiąt trzy, no dokładnie, to dobra, szału nie ma, e, ale z tamtej wcześniejszej paczki jestem bardzo zadowolony, więc no narzekać nie mogę. Dzięki za dotrwanie do końca, trzymajcie się, elo!